Dziś zakończymy krąg życia buraka cukrowego. No bo jeszcze są na pryzmie, wcześniej były w polu, a jeszcze wcześniej jako takie malutkie nasionka w siewniku. Zapraszam Was na odcinek, w którym te piękne, dorodne i naturalne buraki ostatni raz są burakami. Pewnie wielu z Was się zastanawia, po co te buraki są składowane na takie kubki, pagórki, dodatkowo przykrywane jakąś płachtą, a nie od razu po wykopaniu przewiezione do cukrowni ciężarówkami. Odpowiedź jest prosta. Kolejka, moi drodzy. Otóż każdy z rolników wykopuje buraki we wcześniej ustalonym terminie. Kopiemy je od września do listopada. Musimy zdążyć przed e, przymrozkami. Cukrownia, jak każdy zakład produkcyjny, ma swoje moce przerobowe. Dlatego jest ułożony specjalny harmonogram, tu nie ma żadnych przypadków, po to, żeby dostarczać buraki w odpowiednim terminie na przestrzeni tych kilku miesięcy. Ja w tym roku buraki oddaję w grudniu, natomiast w przyszłym roku będą kopane we wrześniu i też we wrześniu odwożone do cukrowni. Wracając do naszego buraczanego pagórka, fachowa nazwa pryzma buraczana, czyli najprostszy i sprawdzony sposób na magazynowanie buraków cukrowych na polu. I teraz, dlaczego ją przykrywamy? W taką pogodę jak ta, czyli bardzo zimno, ochronić buraki przed przemarznięciem, ale też opadami atmosferycznymi. Unikamy też strat cukru i masy buraków. One mogą przeleżeć na takiej pryzmie nawet dwa miesiące, a nam rolnikom, ale też cukrowni zależy oczywiście, żeby dostarczyć produkt jak najlepszej jakości. Dlatego muszą być przykryte na zimę. Taka pryzma powinna być ułożona blisko utwardzonej drogi, tak aby bezpiecznie podjechały pod nią ciężarówki. A propos załadunku. Kiedyś większość prac wykonywało się ręcznie, natomiast teraz podjeżdża pod pryzmę buraczaną ładowarko-doczyszczarka, czyli maszyna, która z jednej strony ładuje buraki na ciężarówkę, a z drugiej, przepuszczając je przez wałki, wstępnie doczyszcza przed dostarczeniem do cukrowni. Załadowanie takiej ciężarówki trwa około czterech minut i mieści w przybliżeniu dwadzieścia siedem ton buraków. Z moich pól wyjeżdża ich w tym roku prawie tysiąc ton, co z każdego hektara daje prawie siedemnaście ton naturalnego cukru królewskiego.
Jest jeden sposób, żeby faktycznie sprawdzić, ile buraków było na tej pryzmie. Trzeba pojechać na wagę do cukrowni. Buraki w ziemi były prawie dwieście dziesięć dni, przeleżały na pryzmie trzydzieści dni, a teraz jadą do cukrowni, żeby dokonać ostatecznej transformacji. I tak oto zakończyliśmy cykl buraka cukrowego, z którego powstanie cukier królewski. Drobna korekta. Dla mnie taki cykl kończy się bardziej w taki sposób, czyli pyszne ciasto od mojej żony. Wam życzę słodkiego życia i do zobaczenia.